16 listopada na deskach Chorzowskiego Centrum Kultury zaprezentowano operę komiczną w dwóch aktach pod tytułem Cyrulik Sewilski w reżyserii Henryka Konwińskiego.
Dzisiejsza opera jest szalenie zabawna przede wszystkim. Historia oczywiście kompletnie poplątana i skomplikowana, ale w sumie prowadzi do szczęśliwego finału. Krótko mówiąc, stary, no podobno stary doktor, rzecz się dzieje w Hiszpanii oczywiście, ma wychowanicę pod swoją opieką i jest w niej zakochany i zamierza się z nią ożenić. A oczywiście jedną z głównych postaci jest tam Figaro, Golibroda, który jest spiritus movens całej tej historii, także ułatwia spotkania i tak dalej, przebiera się, kombinuje. Krótko mówiąc, książę Almaviva również się kocha od dawna w tej dziewczynie, a ponieważ wiekiem są dużo bardziej odpowiedni dla siebie, także cała historia polega na tym, książę próbuje w jakiś sposób pozamykaną na wszystkie zamki i pilnowaną pilnie przez doktora dziewczynę Rozynę jakoś poznać, po czym zdobyć jej miłość i rzecz się szczęśliwie kończy. Rzecz ma dwa akty, ale myślę, że jest to wszystkim świetna zabawa, a przede wszystkim świetna muzyka. Osobiście bardzo lubię bel canto, a Rossini w tym był jednak najlepszy, bo również wiele zajmowałem się Donizettim. Obok równocześnie działał Bellini, także jest to cała epoka bel canta. Są oczywiście pewne zasady jej wykonywania i jak zwykle karkołomne partie wokalne. Natomiast w sumie szczególnie Cyrulik Sewilski jest przemiłą muzyką do słuchania, także wychodzi się na pewno w pogodnym nastroju, nucąc skądinąd znane melodie i podziwiając kunszt naszych artystów. Pewne sztuki się nie starzeją, także Beaumarchais czy tego typu autorzy, prawda, są zawsze, zawsze bawią publiczność i zawsze są atrakcyjni i zawsze można znaleźć odniesienie do dzisiejszych czasów. To są po prostu stosunki międzyludzkie, które się od nigdy nie zmieniły.